Doda po rozstaniu z Pachutem wpadła w ramiona nowego przystojniaka. Ale zaraz, to były kilku gwiazd. Z medialnych doniesień wynika, że Doda i Dariusz Pachut nie są już razem. Wygląda jednak na to, że piosenkarka nie rozpacza. Dziś możemy ją zobaczyć w ramionach innego mężczyzny. Doda zakończyła związek z Dariuszem Pachutem? Doda i Dariusz Pachut po raz pierwszy pokazali się razem publicznie po zakończeniu pierwszego polsatowskiego show piosenkarki. Wkrótce później zalewali media społecznościowe wieloma zdjęciami i nagraniami, na których nie żałowali sobie czułości. Jak się wkrótce okazało, taka sytuacja nie do końca pasowała ukochanemu wokalistki, który w ostatnim czasie wydał oświadczenie, w którym wyjawił, że nigdy nie chciał być postrzegany jako celebryta. Krótko wcześniej media zelektryzowała informacja o nagłym rozstaniu pary. Doda nie płacze po Dariuszu Pachucie. W istocie z Instagrama zarówno Dody, jak i Dariusza Pachuta zniknęły wspólne zdjęcia pary. Pojawiły się też plotki, że sportowiec był widziany u boku innej kobiety. Czy to wszystko prawda? A może to zabieg promocyjny w związku ze zbliżającym się wielkimi krokami kolejnym programem piosenkarki? Jedno jest pewne. Jaga nie zalewa się łzami, a w swoich mediach społecznościowych zamieściła zdjęcie w ramionach innego mężczyzny. Co ciekawe, to również popularny artysta. Doda w ramionach mężczyzny. Choć na zdjęciu zamieszczonym na Instagramie przez Dodę nie widzimy twarzy mężczyzny, po tatuażach na ramieniu nie trudno wywnioskować, że to znany piosenkarz, Smolasty. Czy gwiazdę i muzyka łączy jakaś więź? Kropka. Nie należy się spodziewać, że fotografia jest czymś więcej niż najprawdopodobniej zapowiedzią współpracy i wspólnej piosenki. Już nie możemy się doczekać tego przeboju.